Dzisiaj stanąć na podium.
Andrzej Stękała zaczął swoją przygodę z zawodami Pucharu Świata w dwa tysiące szesnastym roku, a później przerwa i ten dwa tysiące dwudziesty sezon i ten sezon, piętnasty skoczek klasyfikacji przed szansą, by napisać wspaniały rozdział swojej kariery. Andrzej Stękała skacze bardzo dobrze i będziemy teraz patrzeć na te wszystkie warunki, na te punkty, które będą mu przyznawali sędziowie. Potrzebował stu trzydziestu pięciu metrów, by zaatakować pozycję Ryoyu Kobayashiego. Skacze sto trzydzieści trzy i pół. Nie będzie miał punktów dodanych i odjętych za wiatr, a więc tylko dodatkowo cztery i siedem dziesiątych punktu za obniżoną belkę startową. Do tego cztery noty osiemnastopunktowe. Jedna nota osiemnaście i pół punktu dla Andrzeja Stękały. Piąty w Zakopane, w Titisee Neustadt. Mówiliśmy o tych piątych miejscach, o tych piątkach dla Andrzeja. I teraz patrzy cała reprezentacja, patrzą wszyscy. dwieście sześćdziesiąt osiem, rośnij, rośnij, rośnij! A troszeczkę zabrakło trzech dziesiątych punktu. Andrzej Stękała za Ryoyu Kobayashim.